On i ona. Sikorski i jego żona. Dwie narodowości. On i ona. Duda i jego żona. Agata Kornhauser-Duda. Anna Applebaum. Dziewczyny pilnują Polaków, żeby jakichś głupstw nie zrobili. Pamiętajcie, że mężczyzna, Polak, nigdy nie będzie akceptowany przez Ż. Owszem, będą przyjaciółmi, ale pochodzenia nie zmienią. Nie może być przedstawiać się jako ja jestem Ż. Ci na Ż są bardzo fajni. Oni od was nic kompletnie nie chcą. To Polacy dali im lejce. Dlatego ci na Ż zrobili swoje prawa i rządzą w Polsce. Czasami na forach znajduje się ktoś, kto rozpieprza sentencję tematu. Mówi, ty nie łuku, źle piszesz i tak dalej. Ale co jest język polski warty, jak go nie ma na świecie? Jest język angielski, różne są języki w instrukcji obsługi, ale polskiego nie ma. Nawet jak Duda pojechał do Stanów Zjednoczonych spotkać się z Bidenem, to film kręcono na klatce schodowej Białego Domu. Nikt go nie wpuścił. To była taka przenośnia, że i tak Polacy nic nie znaczą. Jest wielu aktorów, którzy twierdzą, że tych na Ż nienawidzą. To są tylko aktorzy. Oni wcale nie rozdają kart. Polska nie ma żadnej decyzyjności. I nie ma nic w tym złego, że inni biorą się do władzy, ponieważ wy podpisujecie ustawy, właśnie Sikorski, Duda, takie ustawy, które są przeciwko wam. My nie piszemy żadnych ustaw sprzecznych.
Powiedział Duda. A dlaczego te prawo się tak zacieśnia, że Polacy we własnym kraju nic nie mają i nic nie znaczą? Tu, w Polsce, liczą się tylko inne narody. Wy się nie liczycie. I nieważne, czy to chodzi o jednego Kaczyńskiego, czy drugiego. Oni działają i działali na szkodę narodu polskiego. Nie wińcie innych narodów, wińcie tylko siebie za tą sytuację, która jest. Weźcie się w karby, stwórzcie niezależne partie, odcięte od innych. To jest naturalne, że jeżeli dasz klucze do swojego domu i ktoś będzie mógł zrobić porządek, to wypieprzy lokatorów i da swoich. Tak czy nie? Zdrawiam.